Dzisiaj Wam opowiem doświadczenie, które miało miejsce, to było ponad 2 lata temu. Spotkałem energię Seta, boga wojny, burz, chaosu, pustyni. <laughs> Na początku to w ogóle się zastanawiałem, w jakiej formie Wam to opowiedzieć. Czy pierwsza osoba, czas teraźniejszy i po prostu akcja i przeżywam to jeszcze raz. Bo ja na końcu się dopiero dowiedziałem, że to był Set. Ja na początku nie wiedziałem, co to w ogóle jest. Ukazał mi się w formie energii. To była forma energii. Było tak. Przesunęło mnie z fazo, czyli z częstotliwością. Wszedłem w częstotliwość, gdzie ma odbiór moja świadomość. Przesunąłem stan skupienia, stan świadomości stąd tam, do tego kontinuum, do poza, do świata niefizycznego. Poza się wyklarowało i znalazłem się nad wzgórzem. Unosiłem się nad wzgórzem. Niedużo, tak z 10-15 metrów nad szczytem. Łagodny pagórek. Na pagórku patrzę, <laughs> a to moi słuchacze, nie? Nieraz was spotykam właśnie w takich niekiedy ważnych jakichś kulminacjach, tak jak było z Duchem Świętym, to mi towarzyszyli, nieraz jest aula słuchaczy. W sensie, kuźwa, znowu mnie śledzą, nie? Ja nie mam nic przeciwko, jeżeli to są właśnie słuchacze tacy prawdziwi, w sensie, że nie fani, fanatycy, tylko słuchają sercem, słuchają po prostu sobo, a nie to, że o, a patrzę, a popatrzę sobie na Sugierka, zobaczę, co tam, z nudów go obejrzę, tanie show, czas zabiję w robocie, bo się nudzę. Nie, niektórzy mają z moich filmików po prostu cenne informacje, czy to w postaci właśnie takiej mapy tamtego świata, czy jakichś wskazówek, czy samej takiej motywacji, dostają takiego zastrzyku motywacji. No i tam oni, tam ja pozwalam na to, nieraz mnie tam śledzą, nie? Śledzą, towarzyszą, nie, nie, nie. Może śledzą to jest złe słowo, towarzyszą mi.
I tu było podobnie. Czekali na wzgórzu. To była grupka, no nie wiem, no taka mniejsza klasa. Mniejsza klasa. Tyle, ile paczek tam ostatnio <laughs> mi wysłaliście dla dzieci z Ukrainy. Tak naprawdę to właśnie, to też taka próba była. Nie, taka dygresja kolejna, zaraz wam opowiem. To jest dosyć, dosyć długie doświadczenie i tak będę starał się powiedzieć to jak najdokładniej. Ostatnio zrobiłem zbiórkę zabawek dla dzieci z Ukrainy. Kuźwa sobie myślę, przyjdzie tych paczek tyle, że zapchają InPosta. To na InPosta niech nie wysyłają. <laughs> Nie. A to kuźwa, no. Trochę, ja wam powiem, tak, trochę wstydziłem się za was. Naprawdę. Pierwszy raz jak zobaczyłem te paczki, tam kilkanaście tych paczek, kuźwa, i to przez tydzień kilkanaście paczek przyszło. No wiadomo, tam honor uratowany, jedna osoba, tam prawie ponad 100 zabawek, zabaweczki nowe, albo na przykład jak używane, to nie wyciuchane, wyprane, no widać, kuźwa, naprawdę ludzie od serca, nie? To są moi słuchacze, to są moi, można powiedzieć, no nie lubię tego słowa, uczniowie, do których dotarłem, że jest jakaś potrzeba i uratowali honor. Za tydzień kilkanaście znowu paczek przyszło. No summa summarum było, no nie chcę skłamać, koło 30 paczek, czy 30 osób na kilka tysięcy słuchaczy, na kilka tysięcy ludzi, do których dotarła informacja, którzy zalajkowało film 500 czy 600 osób, czyli film się podobał, super, Darek, kuźwa, robisz akcję, nie? A tu kuźde, no 30 paczek, 30 osób. <laughs> Ale tak to właśnie wygląda w internecie. Tak to wygląda tam niektórzy politycy czy działacze, można powiedzieć, wkurzają się tam, bo potem jest takie rozczarowanie, nie? No słuchajcie, miałem prawie milion subskrypcji, milion lajków na Facebooku, ja chciałem pójść do parlamentu, zdobyć głosy, a tu 50 tysięcy głosów zdobyłem, to ja tyle dla was znaczę i tam joby, nie? Nie, internet ma to do siebie. Wiecie, ja wiem, że na przykład niektórzy ludzie tam, załóżmy, pomagają w inny sposób, albo gdzieś tam w puszkę wrzucą i tak dalej. No, przecież ja nie wierzę, że 30 osób tylko, a reszta ma gdzieś. Nie, ale podsumowując to całą statystykę, nie uważacie, że tych paczek dla dzieci powinno być więcej? Tych osób, które to wysłało, tylko mi teraz, broń Boże, nie wysyłać. <laughs> Nie, nie tam, że tam jakaś rehabilitacja i kuźwa, każdy będzie próbował teraz wazelinę i tak dalej. Nie, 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 nie.
Nie mówię, że akcja przerwana, czy akcja trwa, po prostu chcę wam uzmysłowić pewną taką kwestię odnośnie internetu. A zaraz będzie zaraz pociągnę to o secie, tylko właśnie... I tak naprawdę sobie uzmysłowiłem, że ja tych takich słuchaczy, którzy słuchają mnie sercem, to ja mam garstkę. Garstkę. Nie, nie jest mi z tego powodu przykro, nie. Absolutnie. No co ty, ja przecież tego nie nagrywam dla aplauzu, dla nie wiem, jakiegoś wielkiego grona słuchaczy. Nie, nie. To powinno wam zależeć na tym. Nie mi. Dobra, opowiadam o tym secie. Czyli tak, byliście tam na górce. Było was tak niecała duża klasa, 20-30 osób. W kupie zbici, zbita taka grupka. Ja tak z 10-15 metrów się unosiłem nad tym wzgórzem i nagle poczułem nad sobą, poczułem energię. Ale to taką energię, takiej... Pierwsze co odczułem, to groza. Groza. Wiedziałem, że to coś mi nie zrobi krzywdy, ale kuźwa jest naprawdę no, groźne. No, ale tam podniosłem głowę, nie? O ile tam w astralu można głowę podnieść. No po prostu wychyliłem się w tą stronę, w górę, tak? Spojrzałem w górę, a tu. I teraz musicie uruchomić wyobraźnię. Co to było, to nic nie przypominało z tego świata. Będę używał takich pewnych porównań. Wy używacie wyobraźni. To tak. Wyobraźcie sobie mgłę z następujących kolorów. Najwięcej tam było ciemnej purpury, ciemny krwisty, czarny, grafitowy, buzująca sadza. O, i to jeszcze w tą mgłę przeplatamy pioruny. Normalnie energia piorunów. Prąd. Taki trzeszczący. W ogóle to szumiało, trzeszczało, tak emitowało dźwięk grozy i wyglądało groźnie. I teraz tak, z tej mgły Zaczęła formować się serpentyna. Tak się kuźwa patrzę na to coś. To przypomina właśnie chmurę. Chmurę wijącą się, taką buzującą z piorunów i z tych kolorów, co powiedziałem. I nagle zaczyna się coś formować z tego. Formuje się taki kurwa, pierwsze co odczułem i tak nie można powiedzieć, że usłyszałem, tylko tak wewnątrz sobie taka informacja, chaos. Kurde, ja sobie myślę, ja pierdolę, jaki chaos. Co to za chaos, nie? I z tego chaosu zaczęło się formować normalnie jak z serpentyny. Wiecie, to jest serpentyna? Nie wiem, czy teraz się rzuca serpentynę, jak jest Sylwester, nie? Wyobraźcie sobie, że teraz z tej energii, z tej purpury, z tej mgły purpurowo, czerwono, czarno, grafitowo, jeszcze to w sadzy, formuje serpentynę dużej szerokości, taka jakby klisza. I ta klisza zaczyna się formować we wzór. Ja patrzę, kurwa, czekam dalej, nie? Walo z tego pioruny, nie? Na boki. Wy też się patrzycie na tym wzgórzu na to. A to normalnie się zaczęło formować w pentagram. <laughs> Normalnie taki zajebisty, jak na pół nieba pentagram. O, co myślę, kurwa. <laughs> Ale czułem jednocześnie, że to mi krzywdy nie zrobi. Nawet poczułem, że mi zezwala, nawet chce, żebym ja na to popatrzył, poobserwował i przekazał. W sensie ta energia, spójrz na mnie, jak ja wyglądam w swojej pierwotnej formie. To było coś takiego. No i tak się gapia, to normalnie pentagram zaczął się formować. Czułem się, kurwa, to coś <laughs> jakieś satanistyczne, co to jest? Ja pamiętam przecież, jak jakieś ziemia czy podłoga się rozstępuje, nie? Miałem też takie fazy, to widziałem demony, bestie wpisane w pentagram, nie? Normalnie pentagram, na pentagramie, kurwa, taki czerwony, jakiś byk, takie stworzenie, ni to byk, ni to połączenie diabła z bykiem. A tutaj po prostu, no, w czystej formie taka energia. Pentagram z takiej serpentyny, a ta serpentyna z takiej mgły, no. No trudno to opisać, no ale mam nadzieję, że klarownie to przekazuję. I to jeszcze nie koniec, nie? <laughs> Nie. Kurwa. I nagle faza się powiększyła. Jak się powiększyła faza? Poszerzyła się. Z tyłu zacząłem widzieć burzę z piasku. Normalnie jakby na pustyni weszła taka burza i to zaczęło jeszcze tumanić za nim. I znowu tych piorunów od zawalenia, nie?
Ale nadal to tak czułem wewnętrznie, że takie sobie zadawałem pytanie, co to kuźwa jest? No co to jest? To mi nic nie przypomina dotąd znanej formy. No jest to satanistyczne, jakieś takie kuźwa groźne, negatywne, negatywne, chaotyczne. Chaotyczne. O, wiem, co jeszcze mi się przypomina, bo to przecież było ponad 2 lata temu. Przypomniało mi się. To był chaos, ale taki specyficznie jakby... Nam chaos się kojarzy z czymś takim śmietnikiem, syfem, nie? Chaos. A to był uformowany chaos. Jakby tak specjalny taki chaos. Nawet była finezja w tym chaosie. Mnie to fascynowało, patrzyłem się dalej, nie? Ta energia mnie zachęcała, żebym to dalej zbadał, nie? Faza się z tyłu zamieniła w burzę, burza piaskowa, pustynia. Po jego u góry prawej stronie, tak, wyłoniła się wojna. Tylko tak, żeby nie było, że tam ludzie, no to było ponad 2 lata temu. To było ponad 2 lata temu. Wojna się wyłoniła i normalnie wypisz, wymaluj porozpieprzane miasta, klimat taki ciężko wojenny, taki apokaliptyczny. No, miasto zgruzowane, jakieś trupów, ludzie tacy krzętający się, nie wiedzą, o co chodzi. Ten specyficzna, cały czas mi też towarzyszyła specyficzna energia tej istoty, nie? To była energia właśnie chaosu, strachu, jakiegoś takiego zniszczenia, ale była też coś takiego fascynującego w tym było, nie? Jeszcze jedną rzecz zrobiła ta energia. I tutaj nawet nie chcę tego rozumieć, po prostu wam przekażę do końca cały obraz. Zaczęła wylewać z siebie coś w postaci kolorowej, tak jakby tęczy, ale to miało bardziej formę takiej lawy, rozgrzanego czegoś. To ściekało z niego, ale miało formę takich fajnych kolorów. Tak jak tęcza ma takie fajne, przyjazne kolory, to zaczęło się z tego wylewać i zaczęło zastygać na takim drzewie. To drzewo topić to z tą energią. Ja powiem sobie, patrzę, kuźwa, co to jest? Co to za przekaz, nie? Co to jest za przekaz? Co to za energia? Z tyłu mnie wyłonił się ekran zza pleców, pojawił się przede mną i kurwa normalnie <laughs> zacząłem czytać, co to jest. Pierwsze słowa to był set. Set. To było z 6 chyba linijek. Każda linijka zaczynała się tym samym słowem. Set. Set i myślnik. Czerwone litery drukowane. Set, wir. Set.
I tu już nie pamiętam tych następnych członów. Set, no nie będę... Ksaos, chaos i znowu następny człon Set i kolejny jego nazwa, jego aspektu, jego inna nazwa tej energii. Ale każda jedna linijka zaczynała się od słowa set. Jestem się, kurwa, to jest set? Ojej, a set. <laughs> I tak ucieszyłem się, że spotkałem Seta. Czułem grozę przed nim, taki można powiedzieć respekt, ale już na granicy takiej grozy, nie? Ale wiedziałem jednocześnie, że ta energia krzywdy mi nie zrobi. Nie.